Siema, siema widzowie, witam was w drugiej części walenia klaczy w Minecrafcie. Co jest? Mi coś wyskoczyło, nie? A tak, kurde. Dobra, to sorry, że jestem na game modzie. Dobra, to pierwszy klacz, perełka. W tamtym odcinku wygrałem ja.
No to prawda, ale ładnie, ten ładnie się było poszło. Od razu, jak nie wierzycie, to sobie obejrzcie. Dwa razy z rzędu, lewitacja. Nic.
Dobra, zrób ukośnik kill. Ja teraz water skilla będę robił.
Dobra, ja też chwilę będę walił. Też widzę cię, jak ty spadasz.
Kurde! Ja za wcześnie, dobra. Nie, klacz. Kurde! Lagowałem. Dobra, 1, 2, 1 dla ciebie. To zrób sobie ukośnik kill.
Czekaj, czekaj.
Zobaczymy, czy wygrasz w tym odcinku. Zobaczymy, czy w tym odcinku, chłopie, wygrasz, bo w tamtym wygrałem 6-4. Aj!
Nie, no Boże.
Dobra, teraz totem klacz.
Co ty mówiąc?
Kurde! Nie złapałem.
Nie poleciał mi śmierdzący.
No, mi tak samo. Co jest? Aha! Bo ja dostałem laga i przeżyłem, ale dobra. Teraz leder klacz, leder.
Dobra, masz jeden klacz. Nie, ja akurat się zrobię.
No.
Dobra, ja robię lewitację.
Muszę.
Muszę, widzowie dam, pomóżcie mi.
Ja walę, ja źle rzuciłem. Ej, dobra, to jeszcze po jednej partyjce?
Nie, po
Dobra. To już szykuję.
Perfect kill.
Tutaj na razie prowadzi 3-1.
No, ale dosłownie te lewitacje klacze mnie czasami tak jarają.
Myślisz, że mnie nie?
Myślę, że ciebie też.
Możecie nawet zobaczyć moją reakcję, jak walę. Dobra, to...
Nie, on tak się cieszył. Ale ja się też mega cieszyłem. Ale w sumie, co to za różnica, kto się cieszył, kto nie.
Czekaj, co jeszcze było? Totem klacz.
Potem. 6 klaczy jest.
Jest, teraz 5, dobra, jest. Ja już mam.
Dobra, poczekaj, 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 bo ja muszę mieć... To będzie pewnie... Dobra, to lecę, lecę, lecę. Ja teraz pokazuję S. Dobra.
Czekaj na mnie z tym kolejnym. Ej, w ogóle komu z nas nie wyjdzie ten klacz?
Dobra.
Perełka klacz.
Dobra, to lecę. Zrobiłem, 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 zrobiłem.
Zrobiłeś?
No. 4-3 jest dla ciebie.
Nie, weź mi przecież o Boże święty.
Kur... Dobra, to teraz co robimy?
Ty, ja zrobiłem 31 siana.
Ja też właśnie robię.
Nie, za wcześnie kliknąłem. Nether Clutch.
Zrobiłem! Zrobiłem!
Ja lubię Nether Clutch.
Poczekaj na mnie. Ej, ale tak naprawdę to ja przypadkowo walnąłem w lianę i postawiłem ten blok, więc nie zaliczamy. Aha, bo ty nie zrobiłeś... Aha, bo ty nie zrobiłeś nether clutcha i teraz robisz totem.
Nie, ja debilem jestem.
Ej, poczekaj, poczekaj na mnie, nie rób jeszcze, bo ja chcę najpierw totem.
Ja jeszcze jedną próbę masz totemem, bo ja nie rzuciłem totemu. Ja jeszcze raz robię z totemem.
Ja w ogóle chyba postawiłem drabinkę, ale na niej nie wylądowałem.
No ale ja nie mówię, że wylądowałeś, bo to się nie liczy.
Dobra, to 3, 4...
Dobra, czekaj. Survival?
No nie!
No nie siedzę, to jest śmierdzący.
Ej, czyli jest 3, 4, 4.
Ostatni klacz. Ostatni klacz. Tak!
Zrobiłem!
Też zrobiłem.
Tak!
Też zrobiłem.
Dobra. Witaj w teamie.
Też zrobiłem. Ja trzy razy w życiu to zrobiłem.
No, tak samo.
Jednego dnia.
Dobra, to jeszcze jedna partyjka?
Ej, ale wiesz, ej, ale tak naprawdę się zaczęło od naszego Manhunta, tak! Ej, ale tak naprawdę się zaczęło od tego, że zrobiliśmy raz na naszym Manhunt, nie?
No jak? Dobra, to ja już szykuję. Ja już połowę klaczy mam.
Boże, kościół.
Kościół.
Kościół znaczy się.
Ej, mam nadzieję, że nam życzycie dobrego, bo jutro mamy komunię.
No i ja się stresuję, nie wiem jak ty.
Ja się nie stresuję, czego się stresować.
Znaczy ja się trochę stresuję.
Ja się stresuję, ja się trochę stresuję.
No, nie wiem, no bo trochę nie wiem sobie, że tam. Dobra, jeszcze lepiej raz.
A ty już gdzieś.
Nie wziąłem perełki jeszcze, ale już wziąłem i teraz lekarz i lewitacją grać.
Czekaj, bo ja już tutaj wkładam. Czekaj, ja nie brakuje jakiegoś?
Mnie
Slime clutch.
Ej, w ogóle, jak chłopaki zobaczą, że my zrobiliśmy to jednego dnia, to kurde. Ej, fajnie, że tak chwalę widzowie, ale
Dobra, to...
zobaczą, to uwierzą, nie?
No to... Ja dedłem! Wiesz, dlaczego ja dedłem?
Nie wiem.
Bo ja dostałem laga, rzuciłem przed siebie perełkę, a nie w dół.
Boże.
Dlatego dedłem. Dobra, water skill.
Water skill, dobra, water skill. Jak ja teraz walnę.
No nie! No nie, ja mam jeszcze jedną szansę, bo mi się coś włączyło, kurde.
Dobra.
Mi się włączyło, ja walę. Ej, poczekaj na mnie, bo ja chcę sobie wziąć watera i chcę spróbować watera, okej?
Dobra, ale ostatni raz.
Dobra, ale ty poczekasz?
No poczekam, poczekam.
Nie! Kurde! Źle, ja walę! Ja wylałem już tą wodę, ale nie na tą kratkę.
A, ej, ja już robię szybki śnieg klacz.
Ja też.
Ojeju, ja się. Ej.
Aj.
Nie, Petra Questa zaliczyłem, nie.
Szlam, szlam.
Ej, potem klacz robię Time Sendera.
Aj, ej, co jest? Nie, ej, mnie cofnęło i się pojawiłem w powietrzu.
Dobra, ukośnik time.
Ja już zleciałem z tą drabinką.
No ja się jeszcze nie robię Time Sendera.
No dobra, ja czekam na ciebie, bo ja mi się nie uda. Ej, ile jest? 6-6?
Nie wiem.
Chyba jest 6-6, to nie?
No. Nudzi mi się to.
No, kurde.
Nie, dobra, nie przyleciał przy skinach, po prostu źle rzuciłem. Ej, nikomu z nas jeszcze się nie udało złapać tego.
Dobra, to... Ej, dlaczego? Aha, dobra.
Nie.
Kurde, ja już miałem na sobie tę potkę.
Ja też, ale ja nie miałem właśnie.
Ej, to ty naszykuj jeszcze po jednej partyjce, a tam wyrównuję teren.
To wyrównuj.